Nasz błogosławiony patronie harcerstwa polskiego, módl się za nami, błogosławiony Stefan Wincenty Frelichowski, urodzony w 1913 roku, 7 lutego tego samego roku, 1913, w Hamburgu urodził się ksiądz Józef Woźniak, wychowany w Ostrowie Wielkopolskim. Potem został kapłanem w 1939 roku, kiedy ty byłeś też kapłanem w Pelplinie, byłeś sekretarzem biskupa <laughs> biskupa Stanisława, biskupa Morza, który był po biskupie Rosentreterze. Święty biskup Rosentreter z diecezji chełmińskiej urodził się Chełmża, właśnie, urodził się gdzieś 13 stycznia w 1844 roku. Był tylko tydzień młodszy od świętej Bernadetki, a ty, nasz ukochany kapłanie. Pamiętam, jak w dniu twojej beatyfikacji, kiedy numer 22492 został beatyfikowany 7 czerwca w 1999 roku w Toruniu, rozdałam wśród policjantów 400 cudownych medalików. Tak mnie natchnęła Boża Opatrzność Serca Jezusowego. Zginąłeś w obozie koncentracyjnym Dachau, który tak bardzo potrzebuje prawdy. 23 lutego w 1945 roku. Jeszcze w obozie Dachau był ksiądz Neuhäusler. Obchodził tam swoje urodziny 27 stycznia 1945 roku w Dachau, a urodził się przy Dachau, tylko 12 kilometrów stamtąd. Ksiądz Neuhäusler urodził się 27 stycznia w 1888 roku. Chciałem Ci podziękować, że jestem tutaj. Dzisiaj jest 6 sierpień Przemienienia Pańskiego, rok 2020. A Ty jesteś patronem harcerstwa polskiego, nasz przyjaciel, nasz jedyny przyjaciel. Miał 102 lat, jak poszedł do nieba. Ostatni jego list pana Bogumiła Sojeckiego był uczniem Bronisława Komorowskiego. Przeszedł 7 obozów koncentracyjnych. W Oświęcimiu zamordowano jego brata. Był również w Dachau, tam gdzie ty byłeś. No przecież nie było żadnego wyzwolenia Dachau. Tego dnia, co miało być, co mówią, że był wyzwolony Dachau, Amerykanie zamordowali 560 Niemców. A potem w Dachau w obozie umieścili SS-manów. Nawróciło się bardzo wielu przez posługę więźnia Dachau, księdza Rota.
14 maja w 1948 roku w obozie Dachau umieszczono 2,5 tysiąca kobiet i dzieci. Kazano im płacić za czynsz. Ksiądz Roth wywalczył dla nich osiedle mieszkaniowe 4 lipca 1950 roku i został zamęczony, zlikwidowany w 1960. Biskup Neuhäusler został biskupem. Ksiądz Neuhäusler, który był w pojedynczej celi od 11 sierpnia 1941 roku, kiedy w Hamburgu zamordowano biskupa Leona Wetmańskiego z Płocka. Tego samego dnia został więźniem w pojedynczej celi w Dachau. Był do 24 kwietnia w 1945 roku, kiedy zwolniono 132 prominentów, bo były przecież w 1944 roku w Dachau umieszczone rodziny arystokratów niemieckich. 24 kwietnia w 1945 roku we Francji powstał obóz w obozie koncentracyjnym, powstał seminarium duchowne. Bardzo wielu było wyświęconych na kapłanów. A ty jesteś cały czas z nami. Nasz pan Bogumił Sojecki 1 września w 2020 roku pisał do prezydenta jako do opiekuna harcerzy, jako harcerz. Błagał go i prosił, żeby zaprzestać niszczenia obozu w Oświęcimiu, żeby nie robić z niego sanatorium, że zginął tam jego brat i że zobowiązani jesteśmy przekazywać prawdę. Ale przecież prawdą też jest, że obóz koncentracyjny Dachau, że program Oświęcimia skończył się dokładnie, skończył się 12 kwietnia w 1947 roku, kiedy w Rzymie nawrócił się Rudolf Hess. Kiedy w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess. W Wadowicach, gdzie 11 września 1898 roku święty Rafał Kalinowski dziękował siostrom z Łagiewnik za przetłumaczenie życiorysu Hermana Cohena, Augustyna Marii od Najświętszego Sakramentu, karmelity, który odnowił Karmel we Francji, w Anglii i w Niemczech i w Polsce. W Polsce zawdzięczamy mu Karmel świętego Józefa w Krakowie, zawdzięczamy mu Karmel świętego Józefa w Wadowicach, mieście, które prawa miejskie otrzymało 10 listopada 1430 roku. 10 listopada 1820 roku właśnie Herman Cohen urodził się w Hamburgu, mieście wygnania i śmierci świętego papieża Benedykta V i mieście, gdzie urodził się ksiądz Józef Woźniak. Właśnie w tym samym roku, co ty, był twoim rówieśnikiem. Był więźniem Dachau z 29 października 1941 roku i do 29 października 1950 roku wyświęcony został na diakona przez więźnia Dachau biskupa Neuhäusler Ratzinger, Żyd, który był specjalnie Formowany w 527-letnim programie jako papież niemiecki, ale papieżem, świętym papieżem był Benedykt V, który zmarł na wygnaniu w Hamburgu 4 lipca 965 roku. 4 lipca w 1210 roku urodził się 192 papież, święty Celestyn V, który zrezygnował z papiestwa 10 grudnia w 1294 roku, kiedy w Oliwie zostało przekazane Pomorze dla odnowy Królestwa Polskiego, dla umożliwienia koronacji Przemysława II i królowej Małgorzaty Brandenburskiej, której prababcią była święta Jadwiga Śląska, wnuczka Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau 16 lipca 1176 roku. Widzisz, módl się za nami, nasz patronie harcerstwa polskiego, nasz uśmiechnięty. Tak, bo diecezja chełmińska, wszystkie struktury kościelne zostały zmienione 25 marca 1992 roku przez nazywanego polskim papieżem syna żydówki Emilii Kaczorowskiej, która urodziła się w Krakowie na ulicy Smoleńskiej 15 przy najstarszym kościele Bożego Miłosierdzia. Polskim papieżem był Pius X, który zapowiedział Anioł Stróż Polski 3 maja 1863 roku naszemu księdzu Bronisławowi Markowiczowi, założycielu Michalitów, który sprowadził do miejsca piastowego Salezjanów. Ponieważ były inne struktury są w kościele, założył klasztor Michalitów, z którego też dwóch Michalitów zostało zamęczonych. Jednym z nich był zamęczony 7 lutego w 1942 roku z Pawlikowic Michalita. Ale ty wiesz, ty wszystko dzisiaj wiesz, przemienienia Pańskiego w dniu rocznicy urodzin wnuka Sobieskiego w Brukseli, który był 50. cesarzem, królem niemieckim, którego wyświęcił brat, też urodzony w Brukseli, też wnuk Sobieskiego, arcybiskup pięciu kościołów, Klemens August, 12 lutego 1742 roku. Było to tysiąclecie synodu zwołanego przez naszego świętego Bonifacego. W tysiąclecie śmierci świętego papieża Benedykta V, 4 lipca 1965 roku, W Częstochowie umarł święty biskup Stanisław Czajka. Był to biskup, któremu zawdzięczamy wyświęcenie 80 kapłanów 25 marca 1944 roku w kościele świętego Tomasza na ulicy Szpitalnej w Krakowie. Został cudownie uzdrowiony wodą z Lourdes 2 grudnia 1943 roku. Został biskupem Częstochowy 28 października 1944 roku, gdy w Ameryce Polonia spotkała się z Rooseveltem, który okłamał 6 milionów Polaków. Dlatego też uczestniczyli w dalszych jego wyborach. Zmarł Roosevelt 12 kwietnia w 1945 roku, kiedy żołnierze Maczka wyzwolili obóz koncentracyjny, gdzie było 1740 warszawianek. Powstało miasto Lwów. Lwów zamieniono na Maczków, gdzie mieszkało do 1948 roku. Mieszkało 50 tysięcy Polaków. Teraz wszystko jest usunięte, bo to twoje męczeństwo i męczeństwo tylu kapłanów. To było męczeństwo tych, którzy oddali swoje życie dla świętej mszy trydenckiej, więc prosimy was wszystkich o Bożą Opatrzność i przemienienia Pańskiego w święto wszystkim męczennikami. Prosimy o odnowę Kościoła, tak jak mówił polski papież Pius X, o mszę świętą trydencką we wszystkich katolickich kościołach świata. Na Wronieckiej 9, gdzie o tą mszę świętą walczy nasz ksiądz Michał Woźnicki, urodzony w Ostrowie Wielkopolskim 20 stycznia w 1966 roku. Tego dnia, kiedy się urodził burmistrz Hamburga, Tschentscher, tego dnia w Izraelu urodził się Żyd. Nazywa się teraz Jacek Stefański, jest głównym kapłanem jako polski kapłan w Kaliszu. Tam, gdzie przebywali polscy kapłani uratowani z Dachau, to mówi się, że byli zawierzeni świętemu Józefowi, ale świętemu Józefowi zawierzona została cała Bawaria. Dokładnie 4 maja 1664 roku przez rodziców Maksymiliana Emanuela, męża Teresy Kunegundy Sobieskiej, urodzonej i koronowanej na Wawelu, i ojca cesarza. Dzisiaj właśnie rocznica jest urodzin jego syna w Brukseli, 6 sierpień 1697 roku, Przemienienia Pańskiego, a jego dziadek, właśnie jego teść, założył klasztor kapucynów Przemienienia Pańskiego w Warszawie 16 lipca 16 lipca 1176, nie, 1683 roku. Święty nasz patronie harcerstwa polskiego, wstawiaj się za nami. Ty wiesz wszystko. Dzisiaj Przemienienia Pańskiego uczyń taki cud, uczyńcie wszyscy, wszyscy, którzy oddali życie za świętą mszę trydencką, żeby wróciła do wszystkich kościołów świata katolickich. Jezu, ufam Tobie.